Dzień dobry kochani, w kolejnym vlogmasie. Dzisiaj mamy niedzielę. Ja jestem sama, ponieważ chłopcy teraz pojechali z Dawidem do kościoła, a ja tutaj ogarniam, przyszykuję im śniadanko, jak wrócą. Mam zamiar zrobić biały serek z cebulką, paróweczki na ciepło, więc myślę, że będą zadowoleni. Ignaś z paróweczek bardziej, bo Ignaś tak za białym serem z cebulą pół na pół. Stasiu lubi bardziej ser, więc wiecie, dla każdego coś dobrego. Ja jeszcze nie umalowana. Teraz rozpuściłam włosy, rozczesałam, miałam w kitce, ale pewnie za chwilę jeszcze je zwiążę, no bo tutaj no trzeba troszeczkę, wiecie, pochodzić, poogarniać. Nie mogę się po prostu patrzeć na choinkę, jest przepiękna. Biłam jak wstałam, no zobaczcie, ale jak widzicie są ręczniki. Nalałam wody, no wiadomo, żeby choinka ciągnęła, <laughs> piła, o. Okazało się, że cały przepuszcza wodę, wszystko było zalane, więc no jest 10. Nie wiem, jak my sobie poradzimy. Coś trzeba będzie wykombinować albo kupić niestety nowy stojak, a nie chciałabym tego, no żeby ona jednak miała to picie. I wczoraj jak Wam pokazywałam, to zapomniałam, że mam jeszcze przecież te przepiękne laski cukrowe. 4 takie sztuki mam, no i je dowiesiłam, <clears throat> bo leżały u góry, jedną musiałam skleić, bo ktoś złamał, a one są styropianowe, więc no tak to wszystko wygląda. Przecudowna choinka. Od razu jest taki klimat, jest tak cieplutko w domu, jeszcze śnieg za oknem. No i girlandę też włączyłam, ale taka migająca, że po prostu tragedia. A u góry, jak Wam mówiłam, o, jest tam ten włącznik, więc może później to przełączę, ale najpierw tutaj trzeba ogarnąć, tutaj ze stołu, bo chłopcy zaczęli pisać już listy do świętego Mikołaja wczoraj wieczorem, ale jeszcze nie dokończyli, więc pewnie ja posprzątam, <clears throat> oni wrócą i wszystko rozwalą. No więc teraz mimo tego, że vlogi są takie, wiecie, jak codzienne po prostu, no życie samo, no ale w tle mamy już choinkę, czyli jest ten zalążek tego vlogmasa, tego świątecznego odliczania. Coś nie mogę się wysłowić, ale wiecie co, ja niedawno wstałam, jeszcze jak na niedzielę wstałam 7:59, tragedia. Ja zawsze w weekend chcę wykorzystać ten czas i wyspać się przynajmniej do 9, 9:30, żeby odczuć to, że był weekend. No ale no nie, wszyscy mnie pobudzili, Ruby mnie tutaj lizała, tutaj za ucho mnie, Dawid też już coś tam robił, chłopcy też się obudzili, no i tak to wszystko się potoczyło. Więc dobra, mam kawusię w ogóle. Taka pogadanka od samego rana, nie wiem, czy takie lubicie, czy nie. Ale zrobiłam sobie kawę, okazało się, że nie mam już cukru, ale dodałam sobie olejek ten z Action, czekajcie, gdzie one tutaj są. Tym razem tutaj, proszę bardzo, wjechał migdał.
W ogóle dzisiaj jest niedziela handlowa, bo w tym tygodniu i za tydzień, no ale później Wigilie są zamknięte. Wszyscy mogą się przygotować na spokojnie do Wigilii, mogą spędzić czas z rodziną. To jest bardzo, moim zdaniem, dobre rozwiązanie, ale nie powiem, że ja bardzo często w niedzielę jeszcze musiałam skoczyć gdzieś do sklepu i kupić pojedyncze rzeczy, bo niestety ta łepecyna nie zapamiętała, więc teraz, kochani, ja Was też uprzedzam, zróbcie sobie takie porządne listy i naprawdę odhaczajcie wszystko, żebyście później w Wigilię nie obudzili się i żebyście sobie nie zepsuli humoru, że czegoś nie ma. A tu bułki tartej, a tu, że jajka się skończyły. Wiecie, lepiej się wcześniej we wszystko zaopatrzyć. W ogóle kupiłam chłopcom takie witaminki w Rossmannie. Tutaj jest z witaminą D. Ja pamiętam, że kiedyś dostałam paczkę, że miałam taką współpracę barterową już dawno z lizakami właśnie z tej firmy, jak dobrze kojarzę. Tak mi się kojarzy, że te lizaczki i w ogóle, nie wiem, teraz powiedziałam wam i sama ogłupiałam, ale no, biorą sobie codziennie po dwie i nie zawiera cukrów, więc fajnie. Ogólnie wiem, że taka witamina D, typowa witamina D lepiej na pewno działa niż takie, wiecie, witaminki, pastylki, ale oni po prostu je chętniej biorą, więc lepsze to niż nic, prawda? No. Mam statyw, znalazłam, patrzcie, chwila. O, ja zaraz kichnę, dobra, muszę się rozłączyć. To, że... O, pranie mi się już wyprało, bo też wstawiłam pranie od razu jak wstałam, mówię pranko, bo mam dwie choinki w domu. Choinkę tutaj tą piękną ze światełkami i choinkę tą taką w łazience. Wiecie, na pewno kojarzycie z memów. U mnie tak to wygląda, no nie mogę z tego prania znów się, wiecie, wydostać. Ciągle coś, wiecie, no codziennie się brudzą ciuchy, codziennie idą do prania. Zwłaszcza dzieciaków. Więc tak, dobra, teraz cebula kroimy. Od Dawida mamy wzięliśmy tą cebulę, bo to już było wieczorem. A my cebulę bardzo często dodajemy i powiem Wam, że jest taka mocna siekiera, że dawno, o już czuję po prostu w oczach, że dawno tak się nie napłakałam przy cebuli. Więc fajna, że tak powiem, dobra cebula. O, dobra. No, nie mogę tego. Nie no, ja chyba pół tylko użyję, bo to jest mało tego twarogu, 250 gram, no 100% taka połówka styknie. Dajcie znać, czy już robiliście pierniki z dziećmi, czy jeszcze to zwlekacie, albo czy naszykowałyście już sobie pierogi do zamrażarki, wiecie, żeby tylko w Wigilię wyjąć i nie martwić się o nic, ugotować. No, można się też martwić, bo czasami się lubią rozwalać te pierogi. U nas zawsze jest taka akcja, że jeden musi się rozwalić, przynajmniej w garze. I później jest tańcząca kapucha albo ser. Więc tak, dzisiaj macie taki vlog gotowanie na ekranie. Na obiad będą schaby z piersi z kurczaka.
Czy ja mam ziemniaki? Nie wiem. O, chyba nie mam. Albo mam bardzo mało, albo nie mam. Dobrze, dzisiaj jest niedziela handlowa, to można skoczyć i kupić. Nawet do naszego tutaj sklepu. Dobra, dużo tej cebuli wyszło. Uj, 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 jeszcze ona taka mocna, ale... Chociaż nie popłakałam się, ale teraz mnie zaczęło szczypać. Mieszu, mieszu, soli, soli i pyszne śniadanko. Do tego chlebeczek albo bułeczka świeża i pychotka. I herbatka jakaś dobra. Ja uwielbiam miętę. Dobra, nie rozgaduję się, bo może Was to w ogóle nie interesuje, jak ja tutaj gadam w tej kuchni, co nie? Chcecie normalny vlogmas, a nie moje tutaj gadanie ciągłe. W ogóle jutro Stasiek ma tą wycieczkę do krainy Świętego Mikołaja. Kupiłam mu kilka rzeczy jakby na drogę. Muszę jeszcze mu zapakować jakieś dodatkowe spodnie, bluzkę, bo różnie to może być. Idą na obiad dwudaniowy, więc zupa i drugie danie, wiecie jak to jest z dziećmi. Lepiej zapakować, też tak pani napisała. No i Stasiu wyjeżdża 8:35, ma zbiórkę, 8:45 wyjeżdża. Powrót około godziny 16, a Ignasia mam na 8, więc będę musiała coś przez te 30 minut tam robić. Albo i nie, no ja wrócę do domu, bo Ignasia zawożę za 28. I tutaj mam Staśka, czekajcie, zdejmę mu te rzeczy, żebyśmy tutaj nie zapomnieli. Czy tylko tyle ma? Nie, no mi się wydawało, że więcej. 3 rzeczy? Biszkopty. Oreo, takie malutkie, zobaczcie. I tutaj jeszcze wziął sobie takie, jak to się nazywa? O, herbatniki. Herbatniki, Jezu, wypadło mi z głowy. I tutaj jeszcze w lodówce widziałam, tylko muszę właśnie pamiętać. W lodówce jeszcze nie mieli. Taki bakuś, deserek waniliowy. No, i dostanie też wodę. Myślę, że też styknie może jakąś mandarynkę. No, później mają ten obiad, no to też, żeby się nie napchał. Później jest też sala zabaw, więc wiecie, jak brzuch będzie aż taki pełny, to żeby im się niedobrze wszystkim zrobiło. Więc wydaje mi się, że styknie. A, jeszcze ma jak coś z Seven Daysa, więc jak chce, to może jeszcze sobie wziąć takiego rogalika. A czadowa ta wycieczka. Zazdroszczę mu. Kraina Świętego Mikołaja. Czy można chcieć coś więcej? Idę się malować, ale teraz starałam się odpowiedzieć na trochę komentarzy, aż mnie palce bolą. Bardzo Wam dziękuję, że się tak udzielacie. Gdyby nie te komentarze i w ogóle, to ja nie wiem, czy bym dalej nagrywała, bo jak no widzicie, no idzie to mega, mega słabo. Ale jak widzę, że jesteście, że udzielacie się, że mnie wspieracie, no to wielkie serducho, wielkie buziaki dla Was. Motywujecie mnie po prostu z całych sił. Idę się umalować, bo tak dziwnie, co nie? W niedzielę być taką łysą. Bez makijażu. Dzień dobry, zwierzaki! Ale dzisiaj Wam daruję ten proces malowania, no bo ile można, co nie? Patrzeć na to samo. Ile można? Tylko sobie spryskam.
Jezu, kocham, polecam wam. Polecam. Umalowana ja. Otwieram swój kalendarz. A który dziś? A, 10, dobra. Dziesiąteczka. Proszę bardzo. Chyba znów mam obiektyw troszeczkę brudny. I mamy aniołka pięknego. Idę zobaczyć, czy mamy mały śrubokręt, bo niczym nie mogę odkręcić tych światełek, co wam pokazywałam, co wczoraj w Pepco kupiłam za 12 zł. A my znów, kochani, w aucie musimy jechać po ziemniaki, bo trochę tylko mamy, ale chyba nie wystarczy dla wszystkich. I pieprz, bo pieprzu też nie mamy, to już wam wcześniej mówiłam, jak robiłam, co ja robiłam?
Pepper.
Ten twarożek, co nie? No, ale teraz mamy schabę z piersi z kurczaka, więc trochę tego pieprzu musi się znajdować.
Hop, hop, hop.
Jedziemy się przejść miastem. Kawałeczek dosłownie. A coś tutaj się dzieje, ogólnie bez zastawiona droga. Jadą wszystkie służby, strażaki stoją, strażacy. O, idzie Ignaś, pomachasz do vloga? Hello.
Jako społeczniaki idziemy zobaczyć, co się dzieje.
O co chodzi? Może wy wiecie, co dzisiaj jest za dzień, 10 grudnia, że tutaj się tyle dzieje. Pełno strażaków.
Święty Mikołaj wypadek zrobił.
Idziemy do Anglika po ziemniaki.
Dobra, kochani, oni się już zebrali, tu były jakieś barierki. Mi się wydaje, że to mógł być jakiś przejazd mikołajowy, może na motorach, no nie mam zielonego pojęcia, ale już się zwinęli, pojechali, więc nic nie widzieliśmy. Szkoda, bo jakby to byli na przykład Mikołaje na motorach, no to mega, mega sprawa, żeby też nagrać dla was na vlogmas. A tam chłopaki, chodź Ignaś. W ogóle padał śnieg, teraz przemienił się w deszcz i nie jest za przyjemnie, szczerze mówiąc. W ogóle wszystko się tutaj, zobaczcie, roztapia, ciapa się robi. No ale troszeczkę się chociaż przeszliśmy mimo tej pogody. Tak?
Mama, pójdziemy na lody? Nie na twojego loda.
Nie.
Tam jest.
Wystarczy tych słodyczy. Czekoladki są, jest odliczanie, styknie.
Dzisiaj pijany leżał.
Zobaczcie, kochani, jaki wielki dmuchany Mikołaj. Chciałabym mieć kiedyś takiego na podwórku, ale boję się, że zara przegryzie.
No. Dzisiaj pijany leżał.
Dzisiaj pijany leżał to. No, o nie, piękny. Ale za mocno przybliżyłam i było widać, o, te.
Guziki.
Czekamy na przejeździe oczywiście.
I z Dawidem. Jakie masz wady i jakie masz walety? Nie mam wad, mam same zalety. <laughs>
O!
No chodźcie.
Ja tu stanę.
Zbliżały się święta Bożego Narodzenia.
Najpierw tytuł.
O zabawce, która bała się zostać świątecznym prezentem.
Jakim Pokemonem jestem?
Zbliżały się święta Bożego Narodzenia. W Zabawkowie, na dalekiej północy, był to wyjątkowy czas. Już niedługo miał tutaj zawitać święty Mikołaj. Teraz, kochani, zaczynamy drugą książeczkę, którą chłopcy otrzymali. Stasiu się tutaj kładzie, Ignaś siada i tym razem jest to książeczka Nowy strój świętego Mikołaja. Jakby ktoś był ciekawy, to jest Anna Prudel. Już wkrótce miały nadejść święta Bożego Narodzenia. W Laponii, pod kołem podbiegunowym, był to bardzo pracowity czas. Święty Mikołaj wraz z pomocnikami elfa mieli przygotować gwiazdkowe prezenty dla dzieci z całego świata. Praca szła im bardzo sprawnie, bo święty Mikołaj dbał o wszystkie małe smyki, a elfy pilnowały, aby nikt nie został pominięty. Kochani, my już będziemy się żegnać. Dziękujemy za oglądanie. Mam nadzieję, że taki vlogmas Wam się podobał. Wysyłam Wam buziaki. Widzimy się jutro. Pa!